Siemanko, z tej strony Jakub z Shift Seven. Po długiej przerwie serdecznie witam Was w naszych shortach. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak prawidłowo przygotować hulajnogę L sześć do wysyłki. Zapraszamy! Przed rozpoczęciem procedury wkładania hulajnogi do kartonu musimy ją do tego odpowiednio przygotować. Aby to zrobić, musimy odkręcić kierownicę o sto osiemdziesiąt stopni. Żeby tego dokonać, potrzebować będziemy klucza imbusowego czwórki, dzięki któremu poluzujemy sobie mostek. O, proszę bardzo. Tutaj odciągamy blokadę. Obniżamy kierownicę i odwracamy o sto osiemdziesiąt stopni. Dokręcamy z powrotem górną śrubkę, którą przed chwilą poluzowaliśmy. Następnie zabezpieczamy elementy kierownicy tak, aby nie uległy zarysowaniu w transporcie. Yy, możemy użyć do tego pianki, którą fabrycznie otrzymujecie. Yy, może być kawałek materiału, folii bąbelkowej lub et cetera. Składamy rączki w dół. W miejsce stykania się elementów kierownicy ze sztycą sobie czymś zabezpieczamy. No i łapiemy niezawodnym narzędziem, który każdy Polak powinien mieć w domu, czyli trytytką. Tak jest. Teraz składamy sobie hulajnogę. Tak przygotowaną hulajnogę możemy wkładać do kartonu. W naszym oryginalnym kartonie znajdują się cztery styropiany, które zabezpieczają hulajnogę w trakcie transportu. Pierwszy z nich, najbardziej wyżłobiony, jest na tylną część hulajnogi, ten z mniejszym wycięciem na przednią. Na tym styropianie kładziemy tylne koło, a na tym opieramy przednie. Dwa ostatnie styropiany, które Wam pokazałem, powinny być umieszczone w kartonie w ten oto sposób. Teraz czas włożyć hulajnogę do kartonu, ale najpierw folia ochraniająca.
Tak jak mówiłem, tylne koło, ten oto styropian. Jeżeli hulajnoga jest dobrze wsadzona do kartonu, to nic Wam nie powinno wystawać poza, poza karton. Teraz czas na górne styropiany. Ten bardziej wyżłobiony ląduje tutaj, a ten mniej tutaj. Wszystko mamy sztywno. Hulajnoga jest bezpieczna. Możemy zaklejać i przysyłać do Shift Seven, a już my sobie z nią poradzimy. Mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieć, jak w prawidłowy sposób spakować L sześć. Pamiętajcie, że jest to bardzo ważne, gdyż nie chcemy, aby coś się z nią stało w transporcie. Razem z Jokerem dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do następnego shorta. Pa, pa! Woohoo!